Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie z serii pięciominutówka, dzisiaj z serii Pogadane, pobelfrowane i zapraszam Was dzisiaj na film o hejcie. Czy to to samo co krytyka? Żeby zacząć od tematu, co to jest w ogóle hejt właśnie, musimy sobie to wytłumaczyć, bo hejt z angielskiego to inaczej nienawidzić. Hmm? I myślę, że dobrze określa, dobrze określa gdzieś tam sedno sprawy, czyli sedno hejtowania, bo hejt to inaczej mm, publikować obraźliwe, agresywne komentarze lub treści w internecie. Czy hejt ma miejsce tylko w sieci? Myślę, że zdecydowana większość tak. No bo hejter zazwyczaj myśli o tym, że jest anonimowy. Oczywiście mam nadzieję, że wiecie o tym, że w internecie nie ma czegoś takiego jak anonimowość. I nie jest anonimowy, ale mogę się zaszyć pod jakimś nickiem i mogę komuś, że tak powiem, polecieć, co tam, co tam mi dusza, że tak powiem, gra. I myślę o tym, że jestem anonimowy, ale nie jestem. Przecież taka prawda, że zdecydowanie trudniej jest nam podejść do kogoś w realu i powiedzieć mu yy, tak bardzo chamsko, jak możemy to napisać w sieci, prawda? Zdecydowanie trudniej, dlatego hejt ma głównie miejsce właśnie w internetowej sieci. Musicie, ale musicie wiedzieć o tym, że mówienie komuś bardzo chamskich komentarzy na żywo też zaliczamy do hejtowania. Celem hejtu jest kogoś po prostu zbesztanie, więc jeśli robicie to nie tylko online, a na żywo, to też jest hejt. Ale czy krytyka to to samo co hejt? Otóż nie, bo krytyka służy dyskusji. Nie zgadzam się z kimś w jakichś tam poglądach, to nie mówię mu, jesteś głupi. Nie, ja mówię, wiesz co, nie zgadzam się z tobą, z twoim poglądem na ten temat i na tamten. Więc to służy polemice. Zazwyczaj krytyka jest poparta jakimś argumentem, żeby miała sens. Jeśli tego nie ma, to jest to hejt. Ważna rzecz jeszcze przy krytyce jest taka, że krytykując nie atakujemy personalnie. Mogę powiedzieć tak. Jesteś niefajny.
Powiedziałem właśnie komuś, że on jest niefajny, ale tak naprawdę yy, niefajne było przed chwilą jego zachowanie, więc równie dobrze mogłem powiedzieć, wiesz co, niefajnie się teraz zachowałeś, twoje zachowanie było teraz niefajne. Czujecie różnicę? Jesteś niefajny? Ty? Albo twoje zachowanie właśnie teraz było niefajne. Na tym to polega. I wiecie, wiecie, że tak naprawdę hejter nie jest odważny? Bo on to robi zazwyczaj w sieci. I gdy ma jakąś odwagę cywilną powiedzieć to w cztery oczy, to to powie, ale zazwyczaj to woli zrobić z anonimowego konta lub ukryty pod jakimś nickiem, no bo tak mu po prostu łatwiej. Zazwyczaj hejter nie ma nic ciekawszego do roboty, jak tylko szukanie sobie jakiegoś tam e, pola do, nazwijmy to umownie, popisu, mm, ale tak naprawdę nie jest odważny i ma niezbyt ciekawe życie. Jak postępować z hejterami? Jak już tam dostaliśmy, nie wiem, ktoś się na nas uwziął i pisze nam komentarze pod naszymi zdjęciami, ogląda i tak dalej, i tak dalej, to jak z nim, że tak powiem, jak się w stosunku do niego zachowywać? Ano jest jedno bardzo proste wyrażenie. Ignorować, bo tak naprawdę komentując, odpowiadając mu na jego obraźliwe zaczepki lub komentarze, tylko dolewamy oliwy do ognia lub dodajemy mu paliwa do tego, że to znaczy, że nas to rusza. Jeśli go po prostu klasycznie olejemy, zignorujemy, to po pewnym czasie będzie widział, że tego paliwa mu braknie, bo będzie, będzie widział, że no nie ma odzewu, więc zmieni obiekt swojego hejtowania na inny, po prostu. Czy zjawisko hejtu jest bezkarne? Otóż nie. Tutaj właśnie wypiszę Wam, jakie formy może przybierać hejt i jakie artykuły mogą, może dostać osoba, która hejtuje, z jakiego może być pozwana do sądu i z jakiego powodu może być ukarana. Tutaj macie całą listę. Pokaźna, prawda? Czy konsekwencje prawne dotyczą tylko osób dorosłych? Nie. Wobec nieletnich sąd rodzinny może zastosować między innymi nadzór kuratora, może, może udzielić upomnienie na piśmie, które gdzieś będzie w jego papierach widniało. Może zobowiązać do jakiegoś konkretnego na przykład działania, jak na przykład do pracy z psychologiem lub wzięcia udziału w zajęciach socjoterapeutycznych, na przykład w jakimś ośrodku. I tak naprawdę tych konsekwencji może być zdecydowanie, zdecydowanie więcej, także osoby nieletnie też jak najbardziej, jeśli czynią hejt, szerzą to zjawisko, to też mogą zostać ukarane. Ofiary hejterów ym, Zaczynają mieć problemy z dobrym funkcjonowaniem w społeczeństwie. Spada im poczucie ich własnej wartości, są bardziej zestresowane, są często smutne, zniechęcone, wręcz yy, w zależności od nasilenia się tego yy, zjawiska, często czują się nawet zaszczute. I czy można, czy można, jak inaczej, z kim o tym porozmawiać? Mam nadzieję, trzymam bardzo kciuki za to, że macie wśród osoby dorosłe kogoś, z kim możecie po prostu pogadać o tym, bo zawsze osoba niepełnoletnia, a szczególnie gdzieś w trakcie dojrzewania, odbiera słowa negatywne, a takimi są hejt, dwa razy bardziej niż osoba dorosła. Więc mam nadzieję, że macie taką osobę, z którą możecie pogadać. Czy to jest mama, tata, wujek, ciocia, nauczyciel, pedagog, obojętne, yy, komu możecie po prostu się wygadać i wyżalić, bo zawsze na pewno to lepiej pomaga niż trzymanie tego w sobie. Nie hejtujcie. Miłego dnia.